Psalm sto dwudziesty trzeci. Ufne spojrzenie ku Bogu. Do Ciebie wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie. Jak oczy sług zwracają się na ręce panów, jak oczy służącej na ręce jej pani, tak oczy nasze ku Panu, Bogu naszemu, aby się zmiłował nad nami. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami, bo do syta nakarmiono nas wzgardą. Ponad miarę napełniły nas szyderstwa wrogów i pogarda pysznych. Psalm sto dwudziesty czwarty. Gdyby Pan nie był z nami, niech Izrael powtórzy. Gdyby Pan nie był z nami, kiedy przeciw nam powstali ludzie, wtedy żywcem by nas pożarli, w zapale swej wściekłości. Wtedy pochłonęłaby nas woda i potok by nas zalał. Wtedy by nas porwały kipiące topiele. Błogosławiony Pan, który nas nie wydał na pastwę ich zębów. Jesteśmy jak ptak, który się wyrwał z sidła ptaszników. Sidło się zerwało, a myśmy ocaleli. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Psalm sto dwudziesty piąty. Bóg obrońcą swego ludu. Ci, którzy ufają Panu, są jak góra Syjon. Ona się nigdy nie chwieje, lecz trwa na wieki. Jak góry otaczają Jeruzalem, tak Pan swój lud otacza teraz i na wieki. Nie zaciąży berło bezbożnych nad losem sprawiedliwych, aby prawi nie wyciągali rąk ku nieprawości. Czyń dobrze, Panie, tym, co są dobrzy i mają prawe serce, a tych, co chodzą po krętych drogach, niech Pan odrzuci z popełniającymi nieprawość. Pokój Izraelowi. Psalm sto dwudziesty szósty. Gdy Pan odmienił los Syjonu, byliśmy jak we śnie. Wtedy nasze usta napełniły się radością, a nasz język weselem. Wówczas mówiono między narodami: Pan uczynił im wielkie rzeczy. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas przepełniła.
Odmień nasz los, Panie, jak wyschłe strumienie w ziemi południowej. Ci, którzy we łzach sieją, będą zbierać z radością. Idą z płaczem, niosąc ziarno, lecz wracają z radością, niosąc snopy. Amen.